Za poprzedniej kadencji władz miasta Pruszków doczekał się bezpośredniego połączenia autobusowego do Warszawy. Jednak linia 817 nie spełniała wszystkich oczekiwań mieszkańców. Autobus jeździ tylko w dni robocze, w godzinach szczytu, a przyjazdy autobusów bywały niezgodne z rozkładem jazdy. Aby poprawić ten stan rzeczy, prezydent Pruszkowa Piotr Bąk przeprowadził rozmowy z ZTM w Warszawie.
Wizyta w ZTM-ie miała na celu zwiększenie częstotliwości kursowania linii 817, jak również wydłużenia czasu funkcjonowania tej linii nie tylko w godzinach szczytu, ale również poza godzinami szczytu. W trakcie rozmów otrzymaliśmy informację od ZTM-u, że od jesieni rozpoczyna się w okolicach Dworca Zachodniego inwestycja w postaci budowy tramwaju łączącego Ochotę z Wolą i z uwagi na ograniczenia, bardzo duże ograniczenia infrastrukturalne, rozmowy na temat zwiększenia częstotliwości muszą być przesunięte w czasie.
Najbardziej palącym problemem dla mieszkańców jest rozkład jazdy linii 817. Rozkład ten będzie poddawany analizie i jeśli miałby się zmienić, będą przeprowadzone kolejne rozmowy z władzami miasta. Przez remont na WKD popularność autobusu znacznie wzrosła, dlatego rozszerzenie częstotliwości jego kursowania jest naturalną potrzebą pasażerów. Jednak wiemy, że przez remont przy Dworcu Zachodnim część autobusów może być zmuszona do zmiany trasy, między innymi linia 817.
Dostaliśmy analizę od ZTM-u. Wynika z niej, że w najlepszych kursach, w godzinach szczytu podróżuje linią 817 około 80 do 90 pasażerów w jednym pojeździe. Może się okazać w późniejszym czasie, że Dworzec Zachodni zostanie wyłączony, ale rozmawiamy z ZTM-em i ZTM szuka rozwiązania, gdzie ewentualnie, jeżeli będzie taka konieczność, przekierować autobus linii 817 w inne dogodne miejsce dla pasażerów. Tu należy podkreślić, że to nie będzie dotyczyło tylko i wyłącznie linii 817, ale również wszystkich linii autobusowych jadących z kierunku zachodniego w stronę Dworca Zachodniego, chociażby takich linii jak i 717, 517 i tak dalej, i tak dalej.
Linia 817 jest współfinansowana przez miasto Pruszków, dlatego władze miasta chcą mieć realny wpływ na to, jak przebiega kursowanie autobusu i co można zrobić, aby pasażerom podróżowało się lepiej.
Miasto Pruszków ponosi rocznie 1 300 000 złotych na kursowanie linii 817 w obecnym kształcie. Gdyby ten kształt miał ulec zmianie, wydłużeniu czasu funkcjonowania i zwiększeniu częstotliwości, bądź zwiększeniu częstotliwości, a pozostawieniu czasu, oczywiście te koszty będą współmiernie większe.
Transport zbiorowy to od zawsze palący temat w mieście. Liczymy, że rozmowy z ZTM-em przyniosą efekty, które zadowolą wszystkich pasażerów.